Jak biec do końca, potem odpoczniesz, potem odpoczniesz. Cudne manowce, cudne manowce, cudne, cudne manowce.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogie siostry i drodzy bracia, witam Was na kolejnej katechezie na manowcach wiary. Ostatnie katechezy może dotykały tematów bardzo przyziemnych, tematów związanych z systemem kościelnym, z przewijaniem się polityki, życia kościelnego, niedociągnięć i dociągnięć ludzkich systemów kościelnych. Ale wiemy, że to nie wypełnia przestrzeni naszego chrześcijaństwa. Bo to, co najważniejsze, to mieć w sercu Jezusa. To żyć wiarą i zaufaniem do Niego. Żeby nie stać się pustym, żeby nie stać się funkcjonariuszem, żeby nie stać się kościelnym statystą. Bo to, co nam jest potrzebne, to poszukiwanie i wejście w głęboką relację z Jezusem. I tylko to ma sens. Tylko to ma sens. To czy ja i czy ty, droga siostro, czy ty, drogi bracie, znajdziemy i będziemy kultywować w sobie głęboką relację z Bożym Słowem, głęboką relację z Jezusem Chrystusem. W przeddzień uroczystości Wniebowstąpienia Pańskiego, którą w naszym kraju obchodzimy w niedzielę, chciałem posłużyć się Bożym Słowem, które rzuca światło na to, kim mamy być, jak mamy postępować, jeśli mamy w sercu Jezusa, jeśli kierujemy się żywą, niesfałszowaną, autentyczną wiarą. Ewangelia Mateusza, 28 rozdział. Potem 11 uczniów udało się do Galilei na górę, którą Jezus im wskazał. A gdy go zobaczyli, złożyli mu pokłon. Niektórzy jednak powątpiewali. Wtedy Jezus zbliżył się i oznajmił im: Została mi dana wszelka władza na niebie i na ziemi. Idąc więc, czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, nauczając je zachowywać wszystko, co wam nakazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.
Panie Jezu,
Venimos ante ti, oh Dios, sedientos,
dziękujemy Ci za Twoją obecność.
cansados,
Dziękujemy Ci, że w przeddzień uroczystości Twojego wniebowstąpienia, że w przeddzień uroczystości zesłania Ducha Świętego utwierdzasz nas w tym, że jesteś z nami,
conscientes de nuestra necesidad de ti. Necesitamos de tu presencia. Cansado del camino,
że w tym trudnym czasie, który przeżywamy w naszej rzeczywistości, w naszych domach, w naszych rodzinach, w naszych wspólnotach,
sediento, sin fuerzas se queda.
możemy wiarą zawsze dotykać tych słów, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Drogi bracie i droga siostro, On jest z nami. I zapewniam to i mówię słowami wypływającymi z serca.
Y aunque la
Nie mam na to dowodu. Nie będę tutaj pozytywistą i nie pokażę wam. Ot właśnie Jezus jest z nami. Ufam. I te zaufanie, tą wiarę chciałbym pokazać Tobie i dać o niej świadectwo, że ostatecznie to, co najważniejsze, to właśnie to zapewnienie. Oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Panie Jezu, chwalimy Cię za to, że jesteś z nami. Chwalimy Cię za to, że dałeś nam nakaz, abyśmy czynili uczniów, abyśmy przekazywali im Twoje słowo, bo ono jest najważniejsze, abyśmy je adorowali, abyśmy nim żyli i aby to Boże Słowo było naszą jedyną orężem. Nie żadna inna książka, nie żaden inny przepis, ale Twoje, Jezu, Słowo. Czcząc, włączając wspólnotę Bożego Słowa, wspólnotę Kościoła, tych, którzy chcą w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Dobry Jezu, prosimy Cię, prowadź nas drogami wiary autentycznej. Prowadź nas drogami wiary odpowiedzialnej. Dodawaj nam tyle odwagi, abyśmy sami w sobie umieli rozróżnić, które z naszych zachowań religijnych są pozorami, które wypływają z naszej nieautentyczności, które wypływają z naszego fałszu.
I pozwól nam docenić te, które są naszym autentycznym doświadczeniem religijnym. Doświadczeniem, Jezu, Ciebie. Ciebie, który zmartwychwstałeś. Ciebie, który w niebo wstąpiłeś. Ciebie, który powiedziałeś: oto jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Panie Jezu, wołamy w tym czasie: przybądź Duchu Święty. Wołamy każdego dnia coraz głośniej i z większym zaufaniem: przybądź Duchu Święty. Przybądź Duchu Święty do mojego serca. Przybądź Duchu Święty do naszych serc. Abyśmy naszą żywą wiarą dotykali Twojej rzeczywistości. Duchu Święty, nieustannie prowadź nas drogami wiary autentycznej. Droga siostro i drogi bracie, tylko uwielbienie i adoracja Bożego Słowa, Jezusa Chrystusa, Boga w Trójcy Świętej Jedynego, Ojca, Syna i Ducha Świętego, czyni z nas chrześcijan. Chrześcijaństwo to nie partia. Żaden dokument nie czyni człowieka chrześcijaninem. Akt chrztu, bierzmowania, nawet akt święceń. Mój pierwszy proboszcz, w nieodżałowanej pamięci ksiądz Rajmund Machulec mawiał, że niewierzących można znaleźć po jednej i po drugiej stronie ołtarza. A więc nawet świadectwo święceń nie jest tym dokumentem, który w 100% może powiedzieć, że jestem chrześcijaninem. Bo chrześcijaninem czyni mnie relacja do Jezusa. Dokument tą relację może odzwierciedlać. Dokument tą relację może potwierdzać. Dokument tą relację może utwierdzać. Ale dokument na pewno tej relacji nie buduje. Dlatego, droga siostro i drogi bracie, w przeddzień uroczystości zesłania Ducha Świętego, w przeddzień uroczystości w niebo wstąpienia Pańskiego jest czas, aby zapytać siebie samego, jaka jest moja wiara.
Gdzie i w czym moja wiara jest zakotwiczona? Czy ona jest zakotwiczona w Bożym Słowie? Czy ona jest zakotwiczona w Bożym Duchu? Czy ona jest zakotwiczona w tym, co ludzkie? Czy ona jest zakotwiczona tylko w tradycji? Czy ona jest zakotwiczona tylko w przeżywaniu? A może zakotwiczona jest w strachu, bo przecież trzeba iść do kościoła, bo przecież trzeba się modlić, bo przecież trzeba dziecko posłać do komunii, bo przecież trzeba, trzeba, trzeba. Na gruncie wiary nie ma słowa musisz. Na gruncie wiary jest słowo chcę i wierzę. Dlatego też to jest jedyny kierunek, jaki nasza wiara może objąć. To jest jedyny kierunek, jakim nasza wiara może się zwrócić. Jest nim Jezus. Jest nim Święty Duch. Kochani moi, za tydzień chrześcijaństwo, kościoły chrześcijańskie będą przeżywać tajemnicę zesłania Ducha Świętego. My wierzymy, że ona raz, ta jedna, zasadnicza, dokonała się po wniebowstąpieniu i po zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Ale też wierzymy, że w liturgii uobecnia się wspominana tajemnica. To jeden z wymiarów liturgii, to jeden z wymiarów aktualizacji i to jeden z wymiarów obecności Bożego Słowa i Boga w naszym życiu. Dlatego wołamy już teraz o Ducha Świętego dla nas. Wołamy o Ducha Świętego do naszych serc. Wołamy o Ducha Świętego do naszych wspólnot, do naszych kościołów, do naszych parafii. Wołamy: Duchu Święty, wołam, przyjdź. Bądź jak ogień w sercu mym. Duchu Święty, Ty tworzysz to, co wielkie w sercach ludzi. Tworzysz to, co wielkie w naszych sercach, w naszych wspólnotach. Racz wejrzeć, Duchu Święty, na nasze słabości. Racz umocnić nasze trudności. Racz umocnić nas w przeżywaniu naszych trudności. Niech Twoje światło każdego dnia nas prowadzi.
Niech prowadzi nasze rodziny, te, które przeżywają najtrudniejsze kłopoty i trudności. Niech prowadzi nas w naszym życiu zawodowym. Niech prowadzi chorych, cierpiących. Duchu Święty, niech prowadzi nasze wspólnoty, nasze kościoły, naszych liderów, naszych duchownych, naszych wiernych, abyśmy chcieli stworzyć jedną rodzinę, jedną rodzinę w Tobie. Duchu Święty, wołam, przyjdź. Ogień w duszy mej, jak ogień w sercu mym. Woła mnie. Kochani, wołajmy. Duchu Święty, wołam, przyjdź. Bóg jest pośród nas. Jest pośród nas. Wołajmy. Wołajmy, módlmy się do Ducha Świętego. Gdzie Jego wielkie jest, okazuje dobroć swoją nam. Duchu Święty, wołam, przyjdź. Prosimy Cię, trwaj w nas, rozpalaj, motywuj, dodawaj nam nieustannie siły. Motywuj naszą wiarę, by była czysta, świeża. Duchu Święty, Ty to tworzysz. Duchu Święty, wołam, przyjdź. Bądź jak ogień w duszy mej, bądź jak ogień w ciele mym. Nie rozpal mnie, Duchu Święty. Panie Jezu, Duchu Święty, wznosimy ręce, uwielbiamy Twoją moc, która potrafi każdego chrześcijanina doprowadzić do źródeł wiary żywej. Prowadź nas, motywuj nas. Duchu Święty, dotknij naszych serc, rozpalaj naszych serc. Bądź przewodnikiem na drodze po manowcach naszej wiary. Miłosierdzie Jego wielkie jest. Okazuje dobroć Dla tych, którzy chcą miłować Go. Dla tych, którzy chcą miłować Go. Duchu Święty, prosimy Cię, aby wszyscy wyznający imię Jezusa, wszyscy, którzy przyjęli ten chrzest w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, stali się jedną rodziną. Jedną rodziną, która z wiarą żywą przeżywa obecność Jezusa. Duchu Święty, Ty możesz rozpalić nasze serca, Ty możesz wypalić z nich nienawiść, Ty możesz wypalić z nich podziały. Prosimy Cię, Duchu Święty. Prosimy Cię, Duchu Święty, wypal z nich podziały. Bądź z nami, módl się z nami, motywuj nas. Duchu Święty, wołam, przyjdź. Drogie siostry i drodzy bracia, niech modlitwa uwielbienia, modlitwa w Duchu Świętym, modlitwa w autentycznym zatopieniu się w mocy Ducha Świętego nieustannie nam towarzyszy. To modlitwa autentyczna, to modlitwa, która wypływa z serca, to modlitwa, która nie zawsze może jest składną modlitwą słów poukładanych, pięknie napisanych, przeczytanych, przemyślanych, ale to modlitwa, która płynie z serca. To modlitwa, która jest natchnieniem. I wyobraźcie sobie, kiedy teraz poczułem to, że moc Ducha Świętego jest motywująca, modliłem się o to, abyśmy wszyscy byli jedną rodziną, którzy wyznajemy imię Boga w Trójcy Świętej Jedynego, którzy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego zostaliśmy ochrzczeni. To Jego natchnienie doprowadziło do tego, że wypowiedziałem tą modlitwę w Duchu Świętym, abyśmy wszystkie podziały odsunęli na bok, nienawiść, którą darzymy siebie, i w Duchu Świętym wybaczyli sobie i powiedzieli: razem głosimy miłość Jezusa, bo miłość Jezusa i żywa wiara może dać człowiekowi ukojenie. Dlatego też, drogie siostry i drodzy bracia, niech nas prowadzi takie właśnie przeżywanie obecności Ducha Świętego, takie przeżywanie obecności Boga.
Chciałbym, aby w naszej kaplicy w Rybniku odbywały się takie nabożeństwa. Nabożeństwa, które z muzyką uwielbienia, ze śpiewem uwielbienia będą prowadzić nas do odkrywania żywej wiary z Bożym Słowem i obecnością Jezusa w Najświętszym Sakramencie.
Duchu Święty, tchnienie Ojca, dawco życia.
To moje marzenie, które za niedługo się powinno spełnić, kiedy nasza kaplica zostanie przez biskupa poświęcona i rozpocznie swoją działalność.
Duchu Święty, źródło wody żywej w nas.
Duchu Święty,
Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak zblękana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody, Duchu przyjdź.
Ty jesteś siłą i motorem naszej motywacji. Tobie też oddajemy tą sprawę. Duchu Święty, prowadź nas.
Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak zblękana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody, Duchu przyjdź.
Duchu Święty, przyjdź. Wołamy, przyjdź.